Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
Dzisiaj będziemy skupiali się na wyrzucie sumienia w zasadzie Donalda Tuska, bo bardzo często i ostatnio powtarzam na konferencjach prasowych, mówił wcześniej o repolonizacji, o tym, jak bardzo chciałby, powiedział, że to jego obsesja i marzenie, aby przy wielkich inwestycjach, przy wielomilionowych nakładach, miliardowych nawet inwestycjach, brały udział polskie firmy, specjaliści w danym sektorze. Tyle, że najlepszym przykładem jest taka flagowa inwestycja, która podzieliła w zasadzie polityków do tego stopnia, że już nie sposób było się nie zgodzić na budowę Centralnego Portu Komunikacyjnego. Teraz okazuje się, że właśnie w tej inwestycji wykluczone będą polskie firmy. Mowa o kolejach dużej prędkości, trzysta pięćdziesiąt kilometrów to jest ten pułap maksymalny, do którego zwiększono ten przetarg. No i co się okazuje, polskie firmy nie będą w stanie sprostać tym oczekiwaniom. Jak to wygląda w praktyce, jak wyglądały plany? Ten pierwszy, pierwotny budowy C P K i jeżeli chodzi o koleje wokół do tego centralnego portu w centrum naszego kraju, a także jak to będzie wyglądało teraz. O szczegółach rozmawiamy z naszym gościem Patryk Wild, urbanista, także wiceprezes Stowarzyszenia Tak dla C P K. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, pani redaktor, witam wszystkich widzów.
Mówię o tej pierwotnej koncepcji, ponieważ ona była inna, to znaczy mowa była o koncepcji koła i szprych. To już na pewno nasi widzowie również znają to określenie, ponieważ jak często mówimy o Centralnym Porcie Komunikacyjnym, świadczy też to, że ludzie tak bardzo chcą tej inwestycji w naszym kraju, ale chcieli tej pierwotnej w zasadzie, takiej, która łączyłaby tę miejscowość pod Baranowem z całym krajem po torach kolejowych. Czy tak będzie w istocie i jak dalece odbiega ten plan Donalda Tuska na to, aby no jednak zrezygnować z większości połączeń?
No, jak będzie, to tego do końca nie wiemy, dlatego że ewolucja wypowiedzi ministrów odpowiedzialnych za ten projekt cały czas trwa i na początku zaczęło się od tego, że w ogóle miało nie być C P K, potem okazało się, że jest lotnisko oraz linia Y. Teraz nastąpiła kolejna zmiana i rządzący, na przykład pełnomocnik Maciej Lasek mówi, że ta wcześniejsza tak zwana megalomania to w ogóle jest za mało i że ten projekt musi być jeszcze bardziej rozbudowany, więc finalnie to nie wiemy. Wiemy, że na pewno to, co było w koncepcji Centralnego Portu Komunikacyjnego, czyli linie kolejowe łączące całą Polskę ze sobą, ale również przy okazji z tym położonym centralnie portem komunikacyjnym, co najmniej w części są kwestionowane. Nie wiemy w jakiej części, bo zaznaczam, że ponad siedemdziesiąt procent tych linii zostało wpisanych do europejskiej sieci transportowej T E N T i jest, nie tylko ma szansę to na sfinansowanie z pieniędzy europejskich, ale jest też po prostu elementem polityki europejskiej, więc to jest, to są bardzo dziwne twierdzenia. No ale powstaje podobno jakiś nowy projekt. Natomiast faktem jest, że prace dokumentacyjne nie są dalej zlecane nad kolejnymi szprychami. Te, które zostały zlecone za poprzedniego rządu, są kontynuowane, no bo ich po prostu nie można przerwać, bo te umowy zostały już zawarte. Więc czy rzeczywiście ten projekt będzie takim solidarnościowym projektem spinającym całą Polskę, to się dopiero okaże. Na razie realizowany jest tylko element tego projektu, czyli linia Y, i ten element tego projektu jest realizowany po dokonaniu w nim pewnych istotnych i bardzo groźnych z punktu widzenia i gospodarczego, i solidarnościowego charakteru tego projektu zmianach. To znaczy najważniejszą z tych zmian jest podniesienie prędkości eksploatacyjnej do prędkości trzystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. I tu od razu zaznaczę, że w poprzednim projekcie, jak chodzi o same rozplanowanie przebiegu linii, o ich geometrię, od razu zakładaliśmy, że być może kiedyś, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat, nastąpi powiększenie prędkości, na przykład dla obsługi połączeń dalszych, połączeń międzynarodowych, jeżeli będziemy tymi pociągami jeździli do na Hanoweru, Pragi czy, czy Kijowa, no to warto byłoby geometrię tych linii zaplanować od razu tak, żeby dało się bez przebudowy linii tą prędkość większą tam uzyskać przy stosunkowo niewielkiej przebudowie. Ale prędkość eksploatacyjna, ta, która, którą miały poruszać się pociągi w Polsce i dla skomunikowania polskich miast, miała być ustawiona na trzysta, na dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę z kilku bardzo ważnych powodów. Pierwszy jest taki, że Polska nie jest krajem wielkich aglomeracji. Nie mamy tutaj kilkunastomilionowych czy nie wiem, sześcio-, siedmiomilionowych metropolii, takich jak na przykład albo właśnie kilkunastomilionowych jak Paryż. Natomiast mamy dużo średniej wielkości ośrodków i w związku z tym te pociągi powinny móc zatrzymywać się w miarę często, co sześćdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów, a nie co trzysta, czterysta, tak jak jest w przypadku technologii trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę, po to, żeby właśnie te ośrodki takie jak Kalisz, Sieradz, Płock, Grudziądz po prostu móc obsłużyć.
No właśnie, to jest jedna kwestia, znaczy na nią bardzo często my też zwracamy uwagę, tutaj mówiąc o, o E C P K, że jest to wyeliminowanie, no właśnie, mieszkańców takich mniejszych miejscowości, ale nadal ważnych.
No,
No przecież to nie są zupełnie zapomniane gdzieś miejscowości, ale ważne na mapie Polski.
tak, ale
Niektóre z miejscowości w ogóle wykluczone, bo nie ma połączenia kolejowego dobrego, szybkiego, wydajnego, na przykład z Łomży do Warszawy nadal.
Ale, no i to jest ta ściana wschodnia bardziej, ale mówimy o czymś więcej, bo nie mówimy tylko o mieszkańcach, mówimy także o jakby działaniu wbrew w ogóle interesowi polskich firm i to po części dotowanych wcześniej przez Polski Fundusz Rozwoju, takich jak PESA, które nie będą w stanie osiągnąć tego pułapu trzysta pięćdziesiąt kilometrów.
Tak jest. Prędkość dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę wybrano również z tego powodu, że z analiz, które przeprowadziliśmy, wynikało, że pociągi do prędkości dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, czyli na przykład dwieście czterdzieści dziewięć kilometrów na godzinę, bo jeżeli chodzi o przepisy unijne, to właśnie ta prędkość dwieście pięćdziesiąt jest tą granicą systemów, systemu konwencjonalnego i systemu kolei dużych prędkości, a te systemy no, różnią się pod względem standardów technicznych, które muszą spełnić pociągi. I polscy producenci, którzy zresztą to dzisiaj potwierdzają, są w stanie samodzielnie wykonać tabor właśnie do prędkości dwieście pięćdziesiąt, czy mówiąc precyzyjnie dwieście czterdzieści dziewięć kilometrów na godzinę. I analiza też tych odległości pomiędzy polskimi miastami wykazywała, że zwiększenie prędkości do trzystu, na przykład dwudziestu kilometrów na godzinę daje dziesięć, dwanaście, trzynaście minut oszczędności czasu podróży na tym dystansie trzystu dwudziestu, trzystu czterdziestu kilometrów, czyli to jest dystans zupełnie marginalny. A jeżeli wybierzemy tą technologię szybszą, mówimy szybszą, to znaczy o tej prędkości maksymalnej wyższej niż dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, to na pewno polscy producenci samodzielnie do tego nie będą w stanie przystąpić i to jest warunek całkowicie ich wykluczający, jak chodzi o samodzielny start. Oczywiście zakładać można, że spróbują nawiązać jakąś współpracę z zagranicznymi partnerami, no ale oczywiście, że ta współpraca nie będzie na równych zasadach, jeżeli po jednej jest, stronie jest partner, który w przetargu ma wszystkie kompetencje i jest w stanie samodzielnie położyć ofertę, a po drugiej stronie jest partner, w tym przypadku polski.
Mm. No właśnie. A po drugie, w tle jest już poważny konkurent za naszą dokładnie zachodnią granicą, bo Siemens mówi o tym, że wiąże nadzieję. Mówił to otwarcie w wywiadzie dla portalu rynek kolejowy kropka p l, dla polskiego portalu. Mówił o tym, że ostrzy sobie zęby już właśnie na te koleje dużej prędkości, właśnie na to, że Donaldowi Tuskowi, premierowi polskiego rządu, tak bardzo zależy na tym, aby ta prędkość była jeszcze większa. Pytanie brzmi w takim razie, czy jest to świadome działanie pańskim zdaniem na korzyść innych, no tutaj zagranicznych firm? Ja nie pytam o to, co jest w tle, o jakiś lobbying, bo na razie to zostawmy, ale skoro Donald Tusk ma świadomość, że wyeliminuje polskie firmy, no to musi mieć też świadomość tego, co oznacza taka decyzja spółki C P K.
No i tutaj kolejne pytanie, czy nie jest to działanie no wprost na szkodę polskich firm? I jak w takiej sytuacji zachowują się rządy innych państw, bo to jest ciekawe. Nie, to nie jest tak, że tylko my tutaj sobie jako prawica, jako Republika, czy też no, stowarzyszenie to mówi w interesie w ogóle C P K, no ale także polskiego mam wrażenie. Pewnie pan mi przyzna rację, ale chodzi tutaj o coś więcej. Nie, chodzi o to, aby po prostu nie oddawać pola zagranicy. Tak się dzieje na świecie. To nie jest tak, że tylko to jest polski wymysł. Tak robią Francuzi, Hiszpanie, Niemcy. Pan o tym wcześniej opowiadał.
Tak, oczywiście wszystkie rozwinięte państwa, które miały własny przemysł taborowy, wykorzystały te programy budowy kolei dużych prędkości do rozbudowy kompetencji tego swojego przemysłu. I nie ma najmniejszych wątpliwości, tutaj nie ma żadnych wątpliwości, jeżeli będzie postawiony wymóg prędkości powyżej dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, to polscy producenci są po prostu z tego przetargu wykluczeni jako podmiot, który w nim wystartuje samodzielnie. Koniec, tu w ogóle nie ma dyskusji, to mówią ci sami producenci. Jest to o tyle zdumiewające, że należąca do P F R-u PESA, czyli za pośrednictwem P F R-u jest to państwowa firma, przeprowadziła ostatnio, w ciągu ostatnich kilku lat bardzo potężny proces inwestycji. Wybudowała nowe hale, jest przygotowana do postawienia technologii spawania aluminium, no właśnie pod kątem rozwoju tego programu. Więc ta decyzja jest zero-jedynkowa, tak, powyżej dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę tabor, taki jaki właśnie zamierza zamówić P K P Intercity, bo to jeszcze jest taka zmiana decyzji, że to Intercity ma zamawiać te pociągi, jest świadomą, podjętą z premedytacją decyzją o tym, że polscy producenci w tym przetargu samodzielnie nie wystąpią. I nie, tak, jakie są, jakby, jakie za tym stoją kwestie, to jest odnośnie pytania drugorzędne.
No właśnie, bo Kowalski, nasz widz, pan Andrzej czy Nowak na przykład mógłby powiedzieć tak, no dobrze, ale ja chcę pojechać z taką prędkością, chcę tak jak Niemcy jeździć bardzo szybko i z Wrocławia do Gdańska przejechać w krótszym czasie niż, niż obecnie. Tyle, że no właśnie, tu znowu stajemy przed faktami i to nie będzie wcale taka duża oszczędność czasu.
No tak, bo dwieście pięćdziesiąt a trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, no to jest prędkość jednak bardzo istotnie większa, a czas podróży skróci się o dziesięć, jedenaście, dwanaście minut, czyli tak naprawdę kilkanaście procent. Natomiast zużycie energii przy trzystu dwudziestu kilometrach na godzinę to już będzie około siedemdziesiąt procent wyższe. Tabor może być nawet droższy o osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, więc koszt biletu będzie droższy o kilkadziesiąt procent. No i teraz jest pytanie, czy większość klientów jest w stanie zapłacić kilkadziesiąt złotych, trzydzieści, czterdzieści złotych drożej po to, żeby przejechać dziesięć minut szybciej.
Pomijam już inne negatywne skutki dla gospodarki, jak to, że transferujemy na zewnątrz wpływy podatkowe w sytuacji realizacji projektu na nasze potrzeby.
No właśnie.
Tam transferujemy miejsca pracy, tam transferujemy innowacyjność. No szkody dla gospodarki będą bardzo potężne, a zyski, jedyne zyski jakie są, to są zyski czasowe tych najszybszych pociągów, które na naszych polskich podróżach, na naszych dystansach to dotyczą tej oszczędności czasowej na poziomie dziewięciu, dziesięciu, jedenastu, może dwunastu minut na najdłuższej relacji. To jest rzecz zupełnie absurdalna, już nie mówiąc o problemach, jakie powoduje wpuszczanie na sieć pociągów o prędkościach, które się istotnie różnią. No bo rządzący mówią, że na tej sieci mają też kursować wolniejsze pociągi regionalne, które będą jechały dwieście kilometrów na godzinę. To nie do końca jest możliwe z powodów rozkładowych, bo jeżeli na tej samej sieci mają kursować pociągi, które jadą dwieście na godzinę i o sto dwadzieścia kilometrów szybciej, to ten pociąg szybszy będzie błyskawicznie doganiał ten wolniejszy, a linia kolejowa to nie jest autostrada, gdzie pociąg sobie może wyprzedzić drugi. Jak dojedzie do tego szybszego, to albo musi jechać wolniej, albo nie można wpisać w rozkład tego wolniejszego pociągu.
No właśnie, więc my...
Po prostu nie można, bo on się nie zmieści. Więc to jest, to są decyzje na wielu poziomach nieracjonalne naszym zdaniem, które się po prostu nawet inżyniersko, jak chodzi o inżynierię ruchu, nie bronią, a gospodarczo są wyjątkowo szkodliwe.
Złe. Apelujemy w takim razie, aby nie patrzeć na to, kto da więcej i kto będzie miał w teorii szybsze koleje, ale na to, jak, jak bardzo złe będą to dla polskiej gospodarki decyzje. Tu stawiamy kropkę. Serdecznie dziękujemy za rozmowę naszemu gościowi. Patryk Wild był naszym gościem. Raz jeszcze bardzo dziękuję. I oczywiście Państwu niezmiennie przez cały czas gorąco dziękujemy za uwagę. Proszę zostać.
Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.